Czy myślałeś kiedyś, bracie, co się stanie naszej ziemi, gdy będziemy ją zaśmiecać i jeśli nic się nie zmieni?
Czy myślałeś o przyszłości, o tym, w jakim smutnym świecie, pełnym wszelkich zanieczyszczeń, będą mieszkać twoje dzieci?
Jaką cenę będą płacić wszystkie przyszłe pokolenia? Skąd zasoby będą brały, by spełniać swe marzenia?
Czas zakasać dziś rękawy ziemi, przyszłość w rękach ludzi leży, więc już czas najwyższy, aby wreszcie się obudzić!
Śmieci segregacja to nowa sensacja. W ekotonacji dziś rapuje cała nacja. W zieloną stronę idzie nasza koncentracja. Świat może zmienić nasza generacja. Gdy recyklingujesz, rzeczywistość kształtujesz. Surowców nie marnujesz, zaśmiecanie hamujesz. Swoich działań skutki w przyszłości poczujesz. Więc zastanów się dobrze, jak ziemię traktujesz. Puszki nie wyrzucaj w lesie, przecież nigdy w swoim domu nie wyrzucasz jej na dywan, a więc nie rób tego komuś.
Bo 400 lat rozkłada się taka puszeczka mała, chodzą po niej lisy, jeże i sarenek zgraja cała.
Chyba nie chcesz, by zwierzaki kaleczyły się o puszki, albo żeby w reklamówki zaplątały swoje brzuszki.
Do żółtego pojemnika wyrzuć plastik oraz metal, niechaj z lasu zaraz znika. Recyklingu dziś nie czekaj!
Śmieci segregacja to nowa sensacja. W ekotonacji dziś rapuje cała nacja. W zieloną stronę idzie nasza koncentracja. Świat może zmienić nasza generacja. Gdy recyklingujesz, rzeczywistość kształtujesz. Surowców nie marnujesz, zaśmiecanie hamujesz. Swoich działań skutki w przyszłości poczujesz. Więc zastanów się dobrze, jak ziemię traktujesz.